Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Zgadnijcie, gdzie ja mam książkę. No nie ma tej książki. Bo to jest taka malutka książka o Australopitku. Jeżeli chcecie na sto pięćdziesiąt subów zobaczyć, jak gasimy w całym domu światła i sprawdzamy, czy znak ewakuacyjny świeci, to zostawcie suba i łapkę w górę, bo wbijamy właśnie te sto pięćdziesiąt subów, a jeżeli już zasubskrybowaliście, to zostawcie łapkę w górę. Okej, przejdźmy już do odcinka. Ta malutka książka opowiada o Australopitku. Możecie sobie zobaczyć na mój najstarszy film, to tam całkowicie o nim opowiadam. Jeżeli zostawicie suba, to przeczytam wam książkę. Jeżeli nie zostawiacie, to po prostu wyłączcie film, a jeżeli zostawiliście, to przeczytam wam książkę. Czym się różni, albo nie, poczekajcie widzowie, Australopitek, historia i porównanie z szympansem. Czym się różni małpa od australopitka? Przede wszystkim tym, że australopitek chodził na dwóch nogach. Zapraszam do czytania książki. Szympansy mają tyle samo I Q co czterylatek. Jeżeli chodzi o australopitka, to jest trochę mądrzejszy od szympansa, mimo tego, że wyglądają bardzo podobnie. Niestety nie zobaczymy go już na żywo, bo, za, bo przeewoluował się w tego Homo habilisa, czy jak to się tam nazywał. Dlaczego małpy mają dużo włosów? Dlatego, że nie przeszły ewolucji, a z kolejnymi etapami ewolucji małpy traciły owłosienie. Dlatego, że przeszkadzały w bieganiu po pustyni. Australopitki nie miały cywilizacji, miały stada. Jego podstawą, a nie, jego postawa była pochylona, ponieważ nadal był małpą. Miał niewiele większy mózg od szympansa. Pojemność jego mózgu wynosiła trzysta czterdzieści centymetrów sześciennych. Jego dietą najczęściej były owoce i w niewielkich częściach żywił się mięsem. Pierwsze ilości aus-, pierwsze koś-, kości australopitka zostały znalezione w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. I to są już wszystkie ciekawostki na temat australopitka. Koniec. To na tyle w tym odcinku, widzowie. Pa!